A to?
Już.
Siemanko wszystkim, z tej strony Wiktoria Świątkowska, a to jest pierwszy odcinek z naszej serii
E, tak, to pierwszy odcinek naszej serii. Jakiej? Minecraft? To pierwszy odcinek z serii Minecraft.
Minecraft.
E, tak, tutaj Kamil Świątkowski, tutaj będziemy... Dzisiaj pierwszy odcinek nagram na Wiktorii kanale. E, na Wiki kanale, okej. No i tworzymy świat. E, new... Albo nie. E, świat... Świat YouTube. Okej. Okay. I teraz tak.
Możecie coś...
Survival oczywiście. No i...
Mogę coś, a mogę powiedzieć, żeby wszyscy dali ci suba.
E,
No i dawajcie Kamilowi suba na YouTube.
e, czekaj. E, tak, Wika chciała powiedzieć, żeby dawaj, daliście mi jakieś subskrypcje. No, jakieś subskrypcje, wiecie. E, mój link będziecie mieli w opisie. Pod moimi filmami będziecie mieli link mojej siostry w, opis, w opisie. No i oczywiście, no, no i to wszystko. Kurczę, ale nam laguje. E, e, Okej, już przestało trochę lagować. E, bierzemy najpierw, oczywiście zbieramy te nasionka, żeby mieć chleb. Okej. O, już mamy mandzio. To jest, e, chciałbym wam powiedzieć, to jest normalna seria. E, normalna seria bez żadnych modyfikacji, bez żadnych, e, na przykład z Herobrine, na przykład, bez żadnych pluginów, multiplayerów. To jest normalna nasza seria na jeden siedem cztery. E, może, może, no i o, e, w ogóle mój link będziecie mieli w kanale. E, no i no zapraszam do subskrypcji Wiktorii, czyli tego kanału, bo pewnie będą fajne odcinki, coś tak myślę. No i wiecie. No Wika, może coś powiesz do widzów? Aha. E, e, pewnie myślicie, co Wika tam powiedziała. Powiedziała, że ten... E, na razie nic tam. E, dalej. To coś chcesz powiedzieć? To nie chcesz.
Okej, dalej gramy. Tylko e, tak, odcinki będą dziesięciominutowe. Taki właśnie dziesięciominutowe jakby odcinki. Tak samo jak na moim kanale, bo nie wiem, jak zrobić płatnego Bandicama. E, no i nie wiem, jak można robić odcinki, w ogóle wiecie. E, ja nie jestem super ekstra youtuber, nie mam miliona subskrypcji. Mam dziesięć subów, ale w Minecrafcie doświadczenie mam. E, no i Wika, może coś powiesz? O, biom grzybowy mamy. Pięknie. Coś, Wika, powiesz? Aha, Wika się zastanawia. LOL! Z grzyba wypadają małe... Z wielkiego grzyba wypadają tyci grzybki? E, najpierw to musimy jeszcze sobie zrobić jakiś, wiecie, taki mini, ale domek. I dzisiaj będziemy nakręcać tylko jeden dzień. Pierwszy odcinek to będzie jeden dzień Minecrafta. Tak, Wika? To więcej? Ale ty, Wika, będziesz nakręcała zaraz, okej? Okej. No to dzisiaj będzie tylko jeden ten odcinek. Dzisiaj będzie, wiecie, w Minecrafcie. Dzisiaj będziemy nakręcali tylko jeden dzień Minecrafta. No i już przestanę gadać, tylko będziemy grali. Okej. Okay. A tak coś o Wiktorii kanale. Wika chciałaby mieć bardzo kanał na YouTube i dlatego ja i tata jej założyliśmy. No i to wszystko może. No i teraz będziemy grali. To jest z tej serii, Wika, ile będzie odcinków?
Hmm. Nie wiem, to wiadomo, ile będzie, wiesz, lajków.
Aha, no to dawajcie lajki. Jak będą jakieś lajki, to będzie... E, albo na razie może... Il, e, no zależy, jak będzie wam się podobała ta seria, nie? Bo jak będzie pięćdziesiąt łapek w dół, na przykład pięćdziesiąt miliardów łapek w dół, no to no co mamy zrobić? A jak będzie łap, a jak będą jakieś łapki w górę, no to chociaż jedna. No i zapraszam do subowania tego kanału, naprawdę. No i już przestaję paplać tutaj. Już gramy. Uuu, tam jest, tam jest śnieżny biom? Nie.
Auć. Nie. Jestem śnieżny biom? Śnieżny biom, ale jaja. E, Okej. Okay. Ech. Nie przyzwyczaiłem się do Minecrafta Wiktorii. No i... E, Dark... Wika, gdzie będziemy się osiedlać? Tutaj?
Hmm.
Tutaj może taki...
Może gdzieś na jakiejś górze.
Tam?
Mhm.
Wow, patrz, jakie fajne miejsce. Okej, i dzisiaj e, to jest taki... Uj, siedem minut nagrywamy, zaraz będziemy musieli kończyć. E, taki króciutki odcinek.
Jeszcze trzy minuty.
Taki krótki odcinek na początek serii. Na początek Wiktorii kanału, nie? Taki początkowy odcinek, żeby tam się zapoznać z kanałem. Wiecie, co tam wy chcecie. Na Wiktorii coś się trochę wolniej kraftuje. Nie widzę! A! Ludzie, słuchajcie. Dobijemy przy tym filmem dwa lajki. Tak. Dwa lajki. Jak dobijemy dwa lajki, naprawdę będziemy się bardzo cieszyć z Wiktorią. No i Wika wypuszcza następny odcinek. No jeszcze dzisiaj chyba wypuści, nie Wika?
Mhm.
No jeszcze dzisiaj Wika wypuści.
Może.
Nie no, wypuścisz, wypuścisz. No i e, no wiecie. No już wszystko powiedziałem o tym kanale. Resztę do odkrycia w tym kanale zostawiam dla was. E, Wika na jakichś odcinkach. Wow, ale nie laguje, jest pięknie. O, znowu zaczęło. E, na jakichś tam odcinkach poznacie się tam, poznacie w ogóle system. E, możecie wywnioskować to z filmików, jaka jest jaki jest system, jaka jest, no jaki jest system po prostu nagrywania tych filmików. No i no to wszystko, Wika, nie?
Mm.
Nie. Nie. Ja... Ja bym... O, już mam dziewięć minut, musimy już kończyć. E, Okej, to komentujcie, subskrybujcie, jeśli wam się filmik spodobał. E, pamiętajcie, jeśli wam się filmik spodobał, naprawdę musicie dać lajka. I jeszcze jedno słowo od Wiktorii. No i cześć. No.
Cześć!
No, no i pa. Czekajcie, jeszcze szybko drzwi. Jestem niewidzialny. I koniec! Trzymaj.